Hej, <clears throat> ostatnio spotkałem takiego kolegę, który mieszkał niedaleko, a widziałem go ostatni raz może z dwadzieścia lat temu. Sportowiec, który trzydzieści lat poświęcił na około trzydziestu lat na sztuki walki. trzydzieści lat y, trenując coś, <laughs> nie trzeba być mądrym, żeby stwierdzić, że po prostu, po prostu był dobry w tej dziedzinie i jest dobry. Więc po trzydziestu latach sztuk walki większość ludzi dookoła pomyślałaby pewnie, że ten facet jest pewny siebie, jest osobą, która po prostu, więc ta pewność siebie wypływa z niego i nie ma żadnego problemu z kobietami. Ale zaczęliśmy rozmawiać od słowa do słowa. Pytam się, jak u ciebie sytuacja. On mówi do mnie, że, no, że jest sam, miał jedną, drugą, trzecią, piątą partnerkę i że jest sam. Jesteśmy mniej więcej plus minus w podobnym wieku. Ja mu zadałem pytanie, mówię, słuchaj, no przecież ja jestem, zobacz, szczupluteńki, mówię, yy, tak naprawdę <laughs> nie miałbym żadnych szans z tobą, jeśli byśmy <laughs> wystąpili na jakimś sparingu, no po prostu, bo ty całe życie trenujesz, jesteś dobry, jesteś silny. Yy, I mówię, tak naprawdę, gdybyśmy wystąpili ze sobą w ringu, nie, nie miałbym z tobą żadnych szans. Więc dlaczego nie podchodzisz do kobiet, które ci się podobają? Dlaczego nie podejdziesz teraz do jakiejś dziewczyny, żeby ją zapoznać, ponieważ jesteś sam? Dlaczego tego nie zrobisz? On mówi, no wiesz, ja nie jestem taki jak ty, yy, ja nie potrafię tak zagadać, yy, nie potrafię, nie potrafię, nie potrafię zagadać, nie mam tego czegoś. Chłopak fajny, dobry człowiek, około trzydziestu lat trenujący sztuki walki i on mówi do mnie w ten sposób. To jest trochę, dla niektórych panuje taki mit, to co już kiedyś powtarzałem, mit sportowca, że jak ktoś trenuje, jest silny, to wtedy nie boi się kobiet, zarządza nimi. I tak jak w którymś tam z odcinków chciałem ten mit obalić, to po raz kolejny to robię. Ale teraz pytanie do ciebie.
Po co trenujesz? Po co się stajesz silniejszy? Po co lepiej wyglądasz? Po co się edukujesz? Po co się rozwijasz? Jeżeli nie jesteś w stanie podejść do kobiety, która ci się podoba, nie jesteś w stanie poderwać fajnej kobiety, która ci się podoba i bardzo często jesteś sam. Dlaczego to robisz? Z tym pytaniem cię pozostawię. Jak zawsze pozdrawiam cię z pięknego miejsca. Życzę jak najwięcej cudownych randek i zastanów się nad tym pytaniem, ponieważ z moich obserwacji to pytanie dotyczy większości mężczyzn. W każdym bądź razie, gdybyś chciał to zmienić, na dole masz link do moich szkoleń. Akademia myślnik d m kropka p l. Zapisz się już teraz. Trzymaj się ciepło, życzę Ci jak najwięcej cudownych randek i pamiętaj, edukacja, edukacja, edukacja. Cały czas podwyższanie swojej pewności siebie i edukowanie się na temat kobiet. Hej!